Arenkę. Czekajcie. <clears throat> Dobra. O, jaka fajna arena, moja ulubiona. Wiemy. Słuchajcie, mam jeszcze SVP na chyba 20 dni. Kupiłem sobie na 30. I słuchajcie, dobra wiadomość, co... O kurde. Nie. Nie, dobra. Co 3, tak gdzieś, co 200 łapek, może nie 200, ale 100 łapek pod materiałem Skywars znajdziecie voucher, ale na 60 dni. Wiecie, co to jest voucherek w opisie na 60 dni. Tak więc co łapki będę wam jakieś tam łączerki, może na 30 będę tam wam już podpisywał, jaki łączerek i na co tak dokładnie. Tak więc szybko tutaj. Fuck, nie no, skoczek, serio. Skoczek. Zabiję pierwszego gościa. Przynajmniej żebym tego... Z takimi itemami większość killi takich nie będzie! Nie, zaś był z fail, jak tu trzeba.
Believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Jak materiał wam się ze Skywarsów podobał, no to nie zapomnij się podzielić o tym w komentarzu i zasubskrybować. Tak więc ja się z wami żegnam, to ja byłem Lucky. Do widzenia.